No, dzień drugi zabawy, 7 rano, czyli wyspałem się jak na takie zawody dość, dość długo. No, śniadanko, jakaś owsianka, no i co? No i kierunek Kraków. W Krakowie Lasek Wolski, czyli wspinaczka po tych pagórkach. Później przebicie się przez miasto na wały. No i kierunek Szczucin. A za Szczucinem zobaczymy, o której dojadę, w jakim będę stanie. Czy będę jechał dalej, czy tam będę szukał jakiejś kwatery. Na razie, no cóż. Rower z grubsza obsłużony, łańcuch nasmarowany. No, umyć go nie ma gdzie, ale to może jak będzie jakaś myjnia przy stacji benzynowej, to się ogarnie. A na razie komu w drogę, temu czas. No, o tej 7 rano warunki termiczne są bardzo komfortowe. Słuchajcie, nie wiem, ile jest stopni, bo to no nie sprawdzałem. Natomiast jadę w krótkim rękawku. Jest akurat chłodno w sam raz, tak żeby kręcić bez upału. Natomiast podejrzewam, że już tak od południa, jak wjadę na te wały za Krakowem, no to będzie żarówa. I tam słoneczko pokaże, co może, na co je stać. No, na razie fajny asfalcik. Lekki, komfortowy, taki w sam raz na rozruch. A Kraków się zbliża. No, przed nami opactwo tynieckie, taki charakterystyczny klasztor. Czyli co? Czyli znak, że no powoli, powoli zbliżam się do Krakowa. Tam jeszcze parę kilometrów zostało. No a w Krakowie planuję na BP jakiś mały postój, jakieś w miarę solidne śniadanie, tak żeby mieć no, power na kolejny odcinek drogi. Zwłaszcza, że z tego, co tam się orientuję, to między Krakowem a Szczucinem za wiele miejsc nie ma takich zaopatrzeniowych.
Jak kamienie w kamieniu.
Zwłaszcza, że nie można liczyć specjalnie na sklepiki wiejskie, no bo dzisiaj jest niedziela. No jak na razie ten kawałek między Tyńcem a Krakowem jest puszczony drogą, no właśnie taką polną. Nie jedziemy WTR-ką, nie jedziemy asfaltami. Tak, w ramach urozmaicenia trasy. Mam lekko wygiętą tarczę hamulcową i do tej pory gdzieś tam klocek delikatnie ocierał na pewnym momencie tego obrotu koła. A teraz przestał ocierać i tak szurać, no tylko zaczął popiskiwać. No jest to takie dość, bym powiedział, uciążliwe. Ale tylko 990 km i będzie można coś zadziałać. No, śniadanko zjedzone. Teraz trzeba pokonać ten lasek wolski. No nie ukrywam, że te podjazdy, podejścia są takie rozgrzewające.
Ponad miesiąca. Jeszcze na szybko.
No dzięki Ci, ojcze dyrektorze, że nie musimy się tam skrobać na samą górę. Tylko rundka honorowa dookoła. A tu impreza z biegów na orientację. Ach, jakie to jest piękne doznanie. Równe błonia, asfalt, ścieżka rowerowa wydzielona. Och, mały odpoczynek po tych ostatnich pagórkach. Teraz tylko przebić się przez centrum wśród turystów i nad Wisłę.
Oj, teraz ta masakra na trasie i przebijanie się przez tłum na krakowskim rynku. No i wróciłem na właściwą stronę Wisły, czyli mam ją po lewej ręce i w tej chwili jadę do Niepołomic, kierunek Niepołomice. Tam jest jakaś taka restauracyjka, knajpka tuż przy samym wale. To może się zatrzymam i uzupełnię wodę, jeżeli będzie czynna. No i już powolutku szuter się zmieni w asfalt i w zasadzie tak będzie do samego Szczucina. A co potem, to się okaże. Nie ma co planować. Wiadomo, że muszę dzisiaj wykręcić tak, żeby sumarycznie mieć te 340 km, tak? Żeby ten teoretyczny bilans dzienny mi się zgadzał. Będę chciał pojechać trochę więcej, ale ile, jak, gdzie, to czas pokaże. Tak, jest dużo mądrości w tym powiedzeniu, że nieważne są twoje plany na Wisłę, ważne są plany Wisły na ciebie. Sobie można było planować na przykład przejazd przez Kraków, tu godzinkę szybko. No się okazało, że pokonanie tego Lasku Wolskiego, tych pagórków tam nie jest takie proste. Jeszcze były zawody jakieś tam przełajowe, biegowe. Co chwilę zawodnicy wyskakiwali na trasę, wszystko taśmami pogrodzone, więc nie było to takie proste. A teraz może jaką muzyczkę zaraz puszczę, żeby się nie ckniło i przed siebie.
Przed momentem odwiedziłem taką małą restauracyjkę, mały bar przy samej trasie. Nazywa się Zwał jak zwał. Kapitalny pomysł. Zawsze można wciągnąć jakieś pierogi, uzupełnić za free wodę w bidonach, wypić jakąś kolę, chwilę odpocząć. No, bardzo fajny pomysł. Także trochę odżyłem. Zapasy w brzuchu odtworzone i można sobie spokojnie do wieczora teraz jechać. No, miałem małą zagwozdkę, jak rozplanować dzisiejsze spanie. Jedna opcja to była taka, żeby jechać to tak prawie na maksa jak na mnie i zanocować w wiacie takiej, która jest przy jakimś kole gospodyń wiejskich. No albo druga opcja, nie jechać tak długo i zanocować w Szczucinie w całkiem przyzwoitych warunkach, no, w takiej restauracji, która ma pokoje tam dla gości, jak imprezują. I teraz pomnę doświadczeń, że z poprzednich dłuższych ultra, że nie jest u mnie problemem to, żeby jechać. Problemem jest regeneracja. Znaczy po prostu regeneruje się już zbyt powoli. Więc decyzja była prosta. Telefon do tej restauracji, do tego hotelu. Krótka rozmowa. No i miła pani stwierdziła, że nie ma problemu. Zostawi mi tam klucze w skrytce, kod wejściowy i tak dalej, i tak dalej. Także mogę sobie przyjechać kiedy chcę i za śmieszne pieniążki no mam po prostu normalnie pokój hotelowy. Co prawda będę te 20 czy tam 25 km w plecy, ale myślę, że jak dobrze wypocznę, wstanę sobie jutro, nie wiem, 5:30, o 6 maksymalnie już wyjadę, to spokojnie wszystko nadrobię, jeżeli tak to można powiedzieć. Jakbym był padnięty, to i tak bym wtedy nic nie nakręcił. Także jest w tej chwili 15:30. Do celu zostało mi, do noclegu 80, tam chyba 8 kilometrów. Czyli tak naprawdę mam teraz wycieczkowe popołudnie. A to nie jest, w obecnym czasie to nie jest jakaś tam odległość, która by robiła jakiekolwiek wrażenie.
Zostało mi jakieś 50 kilometrów, 55, a pogoda zaczyna się robić dość taka ciekawa. No ale nic.
Do pokoju weszli pan i służący. Pan przedstawił się Holmes lakonicznie poinformował
No, pogoda się zrobiła lekko bojowa. Nie wiem, czy zdążę dojechać, zanim nie zacznie lać.
Konsul wziął do rąk paszport i czytał.
Chyba że to tylko taka burzowa komórka,
Zagadkę tu obserwował, a raczej pożerał wzrokiem nieznajomego.
która już w zasadzie przechodzi. No, zobaczymy.
Skończywszy czytać, konsul zwrócił się do podróżnych.
Ale przynajmniej coś się dzieje. No, rozbija tą nudę telepania się po tych wałach.
Tak, odrzekł dżentelmen. Wreszcie pretekst w postaci tak dziwnego zakładu. Wszystko to utwierdzało w
No, żeby tradycji stało się zadość, no, oczywiście jakiś drobny deszczyk musiał się pojawić. Jest godzina 18, deszczyk pada, a mi zostało jakieś 40-50 km. No 40. No, chwilowo zmienił się wał, znaczy zmieniła się nawierzchnia wału, skończył się asfalt. No, została takie ścieżki szutrowe i wbrew pozorom jest to bardzo miła odmiana. Oczywiście po asfalcie jechało się szybciej, natomiast było to tak strasznie nudne, że no masakra, było strasznie no, nużące do kwadratu. Tutaj jadę oczywiście wolniej, ale coś się dzieje, coś muszę reagować, czyli jest to jakiś taki chwilowo pozytywny objaw. Za parę kilometrów zjadę z wału, wjadę między wioski i tak chyba z grubsza już będzie w kierunku Szczucina. No a tam na kwaterę i nocleg. No, miejscowość niewielka, ale stadion zacny. No, słynna wieś, słynąca z malowanych domów Zalipie. Mam tylko cichą nadzieję, że trasa jest poprowadzona tak, no, żeby zobaczyć tą atrakcję.
Zobaczymy. Tak bym powiedział, że jak na razie to dość skromnie. No dobra, inaczej to sobie wyobrażałem, ale okej.